Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Wukong. Ja gram na PS5, jesteśmy na streamie, jest ze mną kilkanaście już osób i kontynuujemy rozgrywkę, moi drodzy. Ja niestety swoją szansę zrobienia tutaj tego po cichu straciłem. Mr. Sensei zamienił mnie tutaj w cykadę i będąc tą cykadą doleciałem sobie aż do samego bossa, ale niestety ten boss mnie pokonał, bo rzuciłem się na niego bez łyków w tykwie. Miałem tam chyba tylko jeden, ewentualnie dwa łyki. No i się okazało, że jest to za mało, bo boss chyba będzie z tych trochę bardziej wymagających. Te dzbanuszki trzeba rozbijać. Okej, tutaj mieliśmy jakiegoś potężniejszego wroga, ale jak widzicie, poradziłem sobie bez problemu. Okej, jakieś medykamenty, jakiś niewielki kawałek złota. Zobaczmy, czy nie zdobyłem jakiejś nowej szaty. Raczej nie. No i też jak widzicie, szaty dają tutaj jakąś symboliczną obronę, ale jak widać nie jest to chyba jakaś kluczowa statystyka. Co nam tu dało? Medykamenty przeganiające zło. Dobrze, czy jest sens tutaj biec? Zobaczmy. Coś tu znalazłem, jakąś jaskinię. Zajrzyjmy do środka. A, nie wchodzi się do środka. Zbiega się na dół. Tam można pobiec i tu można wrócić. I tu można wrócić. I jesteśmy przy skrzyni. Okej, tędy jako cykada lecieliśmy do tego bossa. Więc możemy sobie na razie jeszcze tutaj zobaczyć, bo tu jeszcze nie byliśmy.
Okej, jak masz w prawym dolnym rogu naładowaną kuleczkę. O, jakiś oszust tutaj. Okej. To był ciekawy przeciwnik. Wyskoczył mi tutaj, bo chciałem wyrwać jakiegoś kwiatka. A ten przeciwnik po prostu był tym kwiatkiem. To było jego czoło. <laughs> Także ciekawe. Mocny też był niesamowicie. Bardzo dużo obrażeń potrzebował, żeby go pokonać. No i dobra, i co możemy zrobić jeszcze? Tu możemy pobiec. Możemy też pobiec tutaj. Niestety, ale ilość tykw, które tutaj mam, są na poziomie 0. Więc nie będę mógł już się uleczyć tykwą. Niestety nie da się jej też w żaden sposób napełnić, z tego co widzę, więc musimy sobie radzić bez niej. Nie wiem, czy słyszycie i czy zwracacie w ogóle na to uwagę, ale przeciwnicy faktycznie zaczęli mówić po angielsku. Już nie mamy tutaj chińskich dialogów. O, przetestujmy to. O, faktycznie odbija. No dobra. Czyli to nie był pic na wodę. Działa to. Jak jest jeden łucznik, to myślę, że nie jest to takie niezbędne. Ale jakby łuczników było kilku, to wtedy już by się to na pewno przydało. Nie wiem, czy jest sens aż tutaj tak dokładnie eksplorować, jak ja to robię. O.
Okej, kolejny przeciwnik upadł. Za wodospadem nie widzę żadnej znajdźki. Fajnie ta woda wygląda. Nie jest taka bardzo wodna, typowa. Ale prezentuje się ok. Nie mam tutaj zastrzeżeń. W ogóle to, jak sama woda się zachowuje też pod postacią, też jest w porządku. Ok, jak widzicie, w tykwie niestety Sahara. Nefrytowy lotos. No dobra, wychodzi na to, że tutaj już nic więcej na nas nie czeka. Pobiegnę jeszcze tędy. A, zrobiliśmy pętelkę, słuchajcie. No i teraz którędy?
Have mercy, good sir.
Okej. <clears throat> Tak jak mówiłem, witam serdecznie, Peter. Tak jak mówiłem, ten atak z wyskoku świetnie skraca dystans. Także będę z niego tutaj chętnie korzystał. <clears throat> Goryczka. Czy mamy tutaj jeszcze coś oprócz tego? Oj, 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 oj. Tu mamy tego bossa, który wcześniej nas poskładał, bo byłem na niego nieprzygotowany. Natomiast teraz jestem jeszcze gorzej na niego przygotowany niż wcześniej. Na szczęście ci przeciwnicy są dosyć prości. Kompożer? Kompożur? Komposiur? Komposure? Nie mam zielonego pojęcia, jak to czytać, ale witam serdecznie. <clears throat> Dobra, wcześniej tego bossa nie pokonałem z dwoma tykwami. Teraz mam ich 0. Więc sensownym byłoby na przykład jeszcze się tutaj rozejrzeć i sprawdzić, czy nie będziemy mieli za chwilę jakiejś kapliczki.
Cholera, i tam jest boss? Ja pierdykam, same bossy. Boss na bossie. Z tego co czytałem, to w grze ma być chyba 40 bossów i gra ma być mniej więcej na 40 godzin, także pytanie, jak to faktycznie będzie. Okej. No dobra, próbujemy, słuchajcie. Mam 0 tykw. Tykiew? Tykw? Tyków? Tykwów. Troszkę go przyspamowałem. O! Jak mnie zmietło! Nie mam życia w ogóle. Oj, nie zdążyłem. O, patrzcie, rąbnął w ścianę. Ej, to jest dobry tip, zobaczcie. Można go tutaj naprowadzić, żeby w coś przywalił. O tym nie pomyślałem. Straciłem zdrowie. Niestety już go nie odzyskam. Oj.
Zdecydowanie za długo zajął mi ten gostek, ale weźmy sobie z niego ten płomyczek. Naszyjnik z opali. Nie można pochłaniać duchów bez wskazówek. Aha. Krew żelaznego byka. Nie wiem, o co chodzi, że nie można pochłaniać byków. O Jezu. Nie można pochłaniać duchów bez wskazówek. Co to oznacza? Że przyszedłem tutaj za wcześnie? <laughs> Chcecie mi powiedzieć, że nie jestem gotowy na pokonanie tego ducha i dlatego nie mogę go wchłonąć? Co za dziadowizna. No dobra, zdobyliśmy jakiś unikatowy przedmiot. Jest nim naszyjnik. Nieznacznie zwiększa szanse na trafienie krytyczne. Bardzo chętnie. Dalej mamy talizman szlaku kadzidła. Uwalnia z ciała duszę i kieruje ją do góry, aby mogło nastąpić wskrzeszenie. Okej. Złoto, krew żelaznego byka. Nie wiadomo, co to daje. Mylą mi się guzioki.
No dobra, z tym obłoczkiem nic nie jestem w stanie zrobić. Zobaczmy, czego ten kuncwot pilnował. Pilnował roślinki. Tu nic. Chyba później będzie trzeba tego ducha wciągnąć. O, jakiegoś takiego pilnował wejścia. Jakaś psująca się... Co to jest? Da się to zniszczyć? Chyba nie. Jakieś molo rozsypujące się. Tego pilnował ten gościu. Dobra, tych dzbanków się nie da rozbić, tych takich papierowych. Gdzieś dobiegłem, ale gdzie i po co? O, no możecie nawalać w niego. No dobra. Czy ja jestem w tym miejscu, którego pilnował ten chłopek z kolcami w czole? Wychodzi na to, że tak. Zobaczmy, gdzie to nas doprowadzi. Bo to wychodzi na to, że jest jakaś grubsza miejscówka. To jest świątynia Guanjin, do której miałem się udać. Czyli wychodzi na to, że ten chłopek wcale nie był jakimś poboczniaczkiem, takim, wiecie, jakimś takim pomijalnym miniboskiem. On był chyba tutaj szefuniem pilnującym kolejnego etapu rozgrywki. Bo ta świątynia Guanjin? Nie wiem, jak się nazywa, już zapomniałem. Ale to jest właśnie ta świątynia, o której wspominał ten staruszek, który nauczył nas tutaj tej magii. Zobaczcie, ten duszek jego sobie tutaj hula. W takim razie, moi drodzy, ja co prawda jestem beztykwowy wciąż, więc wydaje mi się, że sobie... O, patrzcie.
Nie można pochłaniać duchów bez wskazówek. Kto to wymyślił? Tutaj weźmy sobie w dół to. I to będzie nasz powrót do ogniska. Znaczy do kapliczki, tak? Tutaj nie ma doświadczenia, o które musimy się martwić. Nie ma tutaj nic. Po prostu sobie wracamy i się wskrzeszamy i jest tyle. Nic nie tracimy. Ja sobie tutaj pobiegnę z powrotem. Zobaczę sobie, czy ten chłopek zniknie. Ten duży. A raczej na 100% tak. No właśnie, i zobaczcie, ten duch, którego mogłem z niego podnieść, niestety zniknął razem z nim. Więc nie mogłem go użyć, nie miałem jakichś wskazówek. Cholera wie, o co chodzi z tymi wskazówkami. Ale wychodzi na to, że porwałem się na tego gościa za wcześnie. W takim razie idziemy na tego gościa. Ten jest jeszcze jakimś chyba potężniejszym gościem. No ale cóż, no.
Another monkey I see.
No zobaczcie, typowo fabularny, bo ma cutscenkę.
Why don't you lay down your weapon and join me in Buddha's mercy?
Guangzhi. No i angielski, powiem szczerze, że jest spoko.
What say you?
Zobacz, co on bije. On nic nie bije w porównaniu do tamtego. Zobaczcie, co obrywa. Bez porównania, to jest jakiś cienki siur. Nawet tykwy mi się nie chce na nim zużywać. Ło. Muszę ugasić ogień. O! Ty, zaraz zginę.
Za pierwszym razem. Panie Guangzhi, jesteś cienka fajka w porównaniu do tamtego ziomka.
Master spoke of you.
Zobacz, co ja teraz robię.
Destined one.
Bang. I mam twoją dzitkę. I se wsadzam ją w ucho. Gdy dzika nawałnica narasta, z każdym gwałtownym pchnięciem buchają płomienie. Zmieniasz się w wilka Guai i każdy atak nakłada na wroga plagę poparzenia. Teraz! Ja teraz to dostałem, tak? Broń i rzeczy cenione przez Yaogai często po utracie przez nich życia przejmują obsesję swoich panów. Zdobycie tych przedmiotów zapewnia zdolność krótkotrwałego przebrania ich postaci podczas walki. Każda postać ma określone zalety, dlatego warto z nimi eksperymentować. Przeobrażenie nieustannie zużywa potęgę, a do aktywowania wymagają jej pełnego poziomu wskaźnika. Rzucanie zaklęć podczas przeobrażenia dodatkowo osłabia potęgę, a po jej całkowitym wyczerpaniu automatycznie następuje powrót do pierwotnej postaci. Z czasem potęga stopniowo powraca. Okej, czyli co, będziemy mieli tutaj jakiś ekstra pasek potęgi jeszcze? Wychodzi na to, że tak. No dobra, odkryliśmy nową broń. Czy ja będę mógł ją... Nie, a dobra, to nie jest nowa broń. To jest po prostu możliwość tej przemiany i użycia tego płomiennego ataku. Zadzwoń w to. Witam serdecznie, Wojciech.
You just had to make some noise, did you? Now everyone knows you're here. When a chime so grand echoes in the forest, Yao Guais will surely be alarmed.
No dobra. Uderzyliśmy w puchara i podejrzewam, że zaraz dadzą nam przeciwników, żebyśmy sobie przetestowali tą naszą nową, ognistą moc. Gdzie była ta moc, jak ja walczyłem z tym duchem do cholery? Tu jakaś wola wisiała w powietrzu.
Zobaczmy jeszcze tutaj, co jest. Tutaj nie ma nic. No dobrze, moi drodzy, na zakończenie tego odcinka, gdzie udało się pokonać dwa bossy, w tym jeden, który dał nam moc przeobrażania się, plus dał nam jakieś płomienne ataki i był cienki jak sik pająka. I drugi chłopek, który był cholernie mocny i męczyłem się z nim godzinę, dał nic, oprócz jakiegoś naszyjnika. Dla mnie jakaś tutaj jest totalna dysproporcja. Zobaczmy te czerwone pływy. Ło! Okej. Czyli mamy możliwość tutaj przemiany, jak widzicie, w tego gostka, którego przed chwilą pokonaliśmy, który ma możliwość ataków tych płomiennych, ale mamy ograniczony czas. I tym czasem był nasz pasek wytrzymałości. Jak skończyła się wytrzymałość, to skończyło się atakowanie tym płomieniem. Także myślę, że sobie będziemy musieli to na pewno przetestować na jakichś przeciwnikach, ale to już zrobimy sobie, moi drodzy, w kolejnym odcinku i w dalszej części tego streama. Także na streamie zostajemy i kontynuujemy, a na odcinku się żegnamy. Także wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.